Trzy zwycięstwa z rzędu, choć trudno w to uwierzyć, to lider PKO BP Ekstraklasy na zaliczenie takiej serii czeka od września poprzedniego roku. W Poznaniu wszyscy liczyli, że od soboty nie trzeba będzie już cofać się do zamierzchłej przeszłości, bo w 24. kolejce do Wielkopolski przyjechała Stal Mielec, a goście w tym sezonie na wyjazdach zdobyli zaledwie 5 punktów. I rzeczywiście od początku to gospodarze są dominującą stroną. Afonso Sousa uderza, jego strzał odbił Mądrzyk. Teraz zaczął całą akcję Bartosz Salamon. Piłka od Golizadeha wędruje na skrzydło do Hokansa. Skrzydłowy Lecha oddaje piłkę Golizadehowi, ten do Carstensena i Lech prowadził 1-0. Piękna akcja Lecha wyprowadzona spod własnej bramki. Asysta Golizadeha, a Carstensen z drugim golem w tym sezonie. Jeszcze nikt nie zdążył usiąść po radości po tym pierwszym golu, a już Lech pędził z kolejną akcją. Teraz Milić do Ishaka. Mikael Ishak do Hokansa i jest 2-0. Zabójcze kilkadziesiąt sekund kolejorza. Dla Hokansa to pierwszy gol w PKO Bank Polski Ekstraklasie. W końcu odpowiedź Stali, piłka od Gettingera do Dadoka i jest już tylko 2-1 dla Lecha. Z ogromną precyzją wykończył to Robert Dadok. To dla niego drugi gol w bieżących rozgrywkach. Końcówka pierwszej części gry. Teraz Damian Kądzior w poszukiwaniu Krykuna i jeszcze chyba trącił tę piłkę Bartosz Mrozek. Budzi się z chwilowego letargu Lech Poznań. Afonso Sousa lepszy Mądrzyk, jeszcze dobitka Hokansa. Świetnie w obu sytuacjach zachował się bramkarz gości. Jaunzems. Jaunzems w stylu Rafała Wolskiego z meczu Radomiaka. Jaunzems! I tylko boczna siatka. Nie wierzył Łotysz, że ta błyskotliwa akcja nie zakończyła się drugą bramką dla Stali. Milić. Milić w pole karne. Jest strzał Antoniego Kozubala i po raz kolejny świetnie w bramce Stali Jakub Mądrzyk. Lech Poznań to jest drużyna, która strzela najczęściej 3 gole w spotkaniach spośród wszystkich drużyn naszej ligi i w 58. minucie gry dołożyła ósme takie spotkanie w tym sezonie. Afonso Sousa wykorzystuje błąd Zengera i podwyższa prowadzenie gospodarzy. Nie wierzy trener Janusz Niedźwiedź w to, co zrobili jego obrońcy w tej akcji. Ale Lechowi wciąż było mało. Teraz Kozubal do Wålemarka, wyciągnął się Mądrzyk i odbił tę piłkę na rzut rożny.
Mikael Ishak, on wciąż bez gola, na razie tylko asysta i teraz też podanie Szweda do Fiabemy. Fiabema uderza i w bramce Stali, który to już raz tego wieczora Jakub Mądrzyk. Stały fragment gry dla gości, próbuje Lech wybić tę piłkę, ale Fryderyk Gerbowski nadstawia nogę i pomylił się naprawdę niewiele. Pomocnik Stali Mielec, choć trzeba przyznać, że gdyby piłka wpadła do siatki, to mielibyśmy mocno kuriozalną bramkę. Teraz ponownie Gerbowski i broni Bartosz Mrozek. Doliczony czas gry i w końcu szansa przed Mikaelem Ishakiem na gola. Mikael Ishak broni Jakub Mądrzyk, ale jeszcze nie koniec tej akcji. Jeszcze ma piłkę Fiabema, zagrywa do kapitana Kolejorza, ten po raz drugi przegrywa pojedynek z Jakubem Mądrzykiem. To nie był jeszcze koniec dobrych sytuacji dla gospodarzy tego meczu. Wålemark i znów świetnie bramkarz Stali Mielec. Trzy puszczone gole, ale ile obronionych sytuacji. Jakub Mądrzyk do domu będzie mógł wracać z mocno podniesioną głową. Po chwili ostatni gwizdek sędziego Sylwestrzaka i Lech pewnie pokonuje Stal Mielec 3-1, a to oznacza, że Kolejorz wraca na pozycję lidera tabeli PKO Bank Polski Ekstraklasy.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.